Jagiellonia Białystok wydaje się, że ma najłatwiejszą drogę do playoffów Ligi Konferencji. Po wygranej 1-0 w Danii wystarczy nie przegrać u siebie. Bardzo wiele osób nie docenia tego zwycięstwa Jagiellonii z Silkeborgiem, a ja chciałem podkreślić, że nie dość, że to było wyjazdowe zwycięstwo, to że Silkeborg u siebie gra na sztucznej nawierzchni. A polskie zespoły bardzo często grając na sztucznej nawierzchni po prostu sobie nie radziły. Druga sprawa to jest to, że to zwycięstwo było jak najbardziej zasłużone. Nie mieliśmy do czynienia z obroną Częstochowy, z rozpaczliwym wybijaniem piłki spod bramki i jakąś jedną szczęśliwą kontrą, z której udało się strzelić gola. Jagiellonia miała ten mecz pod kontrolą i można było odnieść wrażenie, że to mecz się odbywa w Białymstoku, a nie w Danii. Dlatego właśnie uważam, że Jagiellonia będzie zdecydowanym faworytem nie tylko całego dwumeczu, ale również uważam, że może spokojnie wygrać swój mecz w Białymstoku, mimo że nie będzie grał Pululu, który pauzuje za kartki. Moim zdaniem to bardzo dobrze, że właśnie w tym meczu będzie pauzował za kartki, bo będzie mógł spokojnie zagrać w meczach play-off, czy to przeciwko Hajdukowi, czy to przeciwko Dinamo City Tirana. Cieszę się, że Adrian Siemieniec szybko poskładał zespół na nowo. Przecież można powiedzieć, że połowa zespołu z ubiegłego sezonu odeszła. Dlatego tym bardziej cieszy to, że Jagiellonia mecz za meczem odnosi kolejne zwycięstwa. Również pomaga to naszemu rankingowi krajowemu. Oby tak dalej i oby w Białymstoku po raz kolejny piłkarze Jagiellonii cieszyli się z wygranej.